You cannot hide. We will find you. To look upon you and judge your worth in the eyes of your Lung.
Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z gry Far Cry cztery Dolina Yeti. Jestem, jak widzicie, wysoko w górach znowu, ponieważ dzisiaj będziemy wykonywali na sam początek misje wspinaczkowe. Są to misje poboczne, które będą polegały na dotarciu do jakiegoś wysokiego punktu, do jakiegoś klifu wysokiego i przejęcie akurat w tym przypadku broni, która posłuży nam do rozbudowania naszej stacji przekaźnikowej. Tych misji pobocznych zostało mi dokładnie ta misja została i tutaj jeszcze jedna, czyli dwie misje poboczne dzisiaj sobie na sam początek wykonamy. Miałem wam też pokazać misję poboczną związaną z pomocą myśliwemu. Niestety zabrakło mi miejsca na dysku, nie zorientowałem się, że się nagrywarka rozłączyła przez to i gadałem sam do siebie przez, nie wiem, pięć minut. Było to dosyć łatwe, ponieważ moim zadaniem było chronić piętnaście jaków. Pojawiły się cztery pantery w odstępie czasu, każda pojawiła się raz na minutę, powiedzmy, i to tylko tyle. Dosyć ta misja była mało ciekawa, powiem wam szczerze. Jedyne, co w niej ciekawego było, nic nie było w niej ciekawego. E, Powiem wam, że jeśli chodzi o tą tutaj misję, wydaje mi się, że to mogło zostać zdecydowanie lepiej e, przedstawione. To znaczy ja bym, jakbym taką misję tworzył, zrobiłbym coś takiego, że ten e, myśliwy, tam w ogóle myśliwego nawet nie było, ja bym tego myśliwego e, dał w ogóle mm, w formie fizycznej, żeby, żebyśmy mogli go sobie w ogóle zobaczyć, żeby on nam pomagał, ale wtedy powinno być więcej panter. Tak były tylko cztery pantery, no to dajcie spokój, chwila, moment i, i pantery rozwalone, szczególnie jak mamy tutaj taką dobrą dosyć e, broń. Dobra. Chyba idę dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje. A tutaj właśnie zostały mi na sam koniec te dwie misje wspinaczkowe, które też raczej e, trudne nie powinny być. I teraz czekajcie, czy gdzieś tędy... Gdzie to w ogóle jest? To mnie ciekawi. To jest w ogóle tutaj, ale wydaje mi się, że tak będę musiał tutaj się udawać z punktu do punktu. Coś czuję, że to będzie tutaj chwila, moment. Troszkę się obniżę, aby tutaj można było się bardziej rozbujać na tym. No jeszcze chyba raz i...
Dobra. Okej. <laughs> Mało brakowało, żebym tutaj się nie rozbił. I teraz tak, tutaj musimy iść chyba w dół. Nie, tego się nie chwycę, trzeba tutaj zejść. Na dół sobie. A i teraz tak, teraz tutaj. Co ja zrobiłem? <laughs> Dobra, idziemy tam jeszcze raz. Nie, chyba ta... Nie, no dobra, nie wiem co ja zrobiłem, że on tutaj spadł, znaczy lekko tak się zsunął. No ale okej, jesteśmy prawie na miejscu, już mało naprawdę brakuje. Tylko się podciągnąć. Skoczyć tam. Troszkę wyżej wejdę, żeby tutaj się nie rozwalić też. Tutaj trzeba naprawdę dobrze przycelować. O, zobaczcie, troszeczkę mi brakuje jeszcze, tak mi się wydaje przynajmniej. Wiadomo, że jak skoczę, to pewnie tam... A, jeszcze lekko się odsunę i... Nie, teraz kurde zwolniłem, czekajcie, jeszcze raz się tutaj rozbujamy. No, z ledwością, widzicie, kurde, mało naprawdę brakowało, ale fajnie, bo takie tutaj są misje te wspinaczkowe. Troszeczkę to od naszej tutaj umiejętności też wymaga nieco. Dobra, czekajcie, sobie tutaj wezmę życie, bo troszeczkę straciłem go. No i jesteśmy chyba na miejscu już. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Mamy to, co potrzebowaliśmy. Dostępna jest rozbudowa gniazda od południa. To oczywiście z automatu będzie u nas tutaj ulepszone, więc okej. I teraz co nam zostało? Została nam jeszcze jedna misja poboczna. Tam jest Yeti, widzicie? Została nam jeszcze jedna misja poboczna. Niestety nie mam żadnego pojazdu i teraz ciekawy jestem, czym ja tam w ogóle dotrę na to miejsce. Gdzie to jest? To jest tutaj. Tutaj. Dobra. Weźmiemy spadochron, chociaż tutaj spadochronem to raczej daleko. Znaczy no troszeczkę polecę. Troszeczkę sobie tej drogi na pewno skrócę, więc dotrzemy tam. O, trzysta metrów nam pozostało, więc okej, dobra. Tu jeszcze zobaczcie, przy okazji jakaś skrzynka do otwarcia. Dobra.
trzysta metrów na piechotę. Co to było? Pantera, dobra. O! Koledzy! Czekajcie na mnie! Dobra. I widzicie, jak sobie załatwiłem darmowy transport. W sumie chciałem jechać na stopa, ale jak widzieliście, czekajcie, tutaj mamy jeszcze jakieś też jakieś bronie. Co tu jest? Tak, amunicja. Apteczka mi się przyda. Skóra śnieżnej pantery razy dwa, razy trzy, razy cztery. Wow, sporo tego, zobaczcie. Nie wiem, że to się czasami nie... Zobaczcie, co się dzieje. Ile tego tu w ogóle było, masakra. Aż pomyślałem sobie, że coś się zbugowało, więc w niektórych skrzynkach naprawdę potrafi być sporo tutaj różnych rzeczy, które mogą nam się w późniejszym etapie przydać. No ubolewam, że troszkę to D L C jest krótkawe już, bo jak została nam ostatnia misja, no to nie będzie gdzie tego w ogóle wykorzystać. Fajnie, gdybym mógł to wszystko, co tutaj zdobywam, też w jakiś sposób wykorzystać później. Mam mnóstwo kasy. Szkoda, że bardziej tych baz nie można rozbudować, że nie ma więcej fal. Tak, żeby jakieś, nie wiem, rankingi swoje własne chociażby pobijać, nie? To też by myślę było fajną opcją. No a niestety twórcy o tym tutaj nie pomyśleli za bardzo. Co tu mamy? A Yeti mnie gonił. A ja mu uciekłem. Nie, to chyba nie, nie ten, nie będzie potrafił się wspiąć na górę, szkoda. No bo fajnie, gdyby taka opcja, opcja była, żeby gdzieś tutaj chodził Yeti po górach. Tak mi się kojarzy Yeti, że potrafi chodzić. Nie, zawsze mi się Yeti kojarzyło z San Andreas, już wam o tym mówiłem. E, I teraz tak, e, tutaj gdzieś trzeba zahaczyć tą linkę. Dobra. Tym razem się nie zrypałem stąd. Dobra, mamy tutaj zlecenie kolejne. Tym razem adepci przygotowali stanowisko granatnika, korzystając z kombinezonu i kotwiczki, pokonaj rozpadliny, aby go znaleźć i przejąć. Więc będziemy tutaj musieli sobie troszeczkę polatać. Ja za bardzo tych umiejętności takich lotniczych nie mam, ale oczywiście postaram się o to, aby tutaj mi to teraz wyszło. Dobra. Dobra, mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Weźmiemy spadochron, aby tutaj... No wydaje mi się, że tutaj nie doleciałem, jak widzicie, ale e, pytanie zasadnicze, czy ja tutaj czasami gdzieś jakoś bokiem bym nie mógł wejść sobie.
Zobaczcie. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Nie trzeba tutaj w ogóle było się wskrobywać. Widzicie? Teraz pytanie, jak tam teraz dotrzeć? Chyba tędy. Okej, tu mam kotwiczkę. Mogę tutaj sobie... Tu chyba na tyrolce już zjedziemy, bo tutaj widzę po boku jest tyrolka. Czy nie? Tutaj będziemy znowu... Kurde, znowu ten skok wiary trzeba oddać. Jak ja tego nie lubię. A, czy nie lubię? No nie wychodzi mi to. Za cholerę. Wow. Co ja w ogóle tutaj robię? Ale jak widzicie, udało się. Nie wiem, nie potrafię latać tutaj w Far Cry'u. Chociaż nieraz latałem i tam mi troszeczkę wychodziło. Ale tak, jak widzicie, średnio na jeża to wychodzi. I teraz pytanie, którędy teraz? Tutaj mogę się udać. A jest, dobra, jest kotwiczka, więc zachoczę i mogę sobie wziąć ten cholerny granatnik. Dobra, jak widzicie, stanowisko granatnika zostało odblokowane, więc teraz nie pozostaje nam nic innego, jak udać się na do mojej bazy. Gdzie ona jest? Ona jest tam, dobra, to sobie polecimy. Trzeba, jak coś nie wychodzi, to trzeba kombinować i się uczyć. O, teraz... Aha, czyli ja po prostu analoga nie podciągałem ku górze i przez to on tak szybko opadał mi. A teraz zobaczcie, już idzie znacznie, znacznie lepiej mi to. O, dobra, no to teraz już ogarniam temat. Troszeczkę za późno, bo jak widzicie, dzisiaj chyba sobie grę już skończymy. Nie wiem, jak, jak długo będzie trwała ta noc, którą teraz będę musiał przetrwać, ale jeśli w miarę krótko, to pewnie dzisiaj sobie grę e, ukończymy. Też oczywiście zaraz musimy iść tą tutaj stację rozbudować. Tam chyba jeszcze jakieś rzeczy będę mógł sobie tutaj do niej dokupić, o ile się nie mylę. Czekajcie, zobaczymy.
Okej. Nie, tutaj jak widzicie, że mam wszystko maksymalnie ulepszone, jeśli chodzi o e, tą bazę. Kupię sobie jeszcze kamizelkę, e, miksturę leczniczą. Odblokowano jakieś tutaj nowe bronie. Jak widzicie, jeszcze oczywiście będę musiał sobie kupić tylko amunicję i będziemy mogli tutaj sobie kolejną noc przetrwać, bo jeśli ja nie przetrwam nocy, to jak widzicie nie mam możliwości e, tutaj e, wykonania e, kolejnego już finałowego e, zadania. Dobra, piąta i ostatnia noc.
The master is dead at the hands of the profaner.
Okej. Kurde, kupiłem tą, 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 tą amunicję, czy zapomniałem?
We're attacking the station from the north. We're getting close.
Nie, chyba mam wszystko maksymalnie.
I can see the relay station.
Dobra, bierzemy piłę i się z nimi pobawimy teraz.
Time to kill the interloper. Deliver darkness upon the profaner. Set those barricades on fire. Send in the flame seekers.
Okej, idą tutaj.
Watch out for those mines.
Jeśli chodzi o tą e, przetrwanie nocy, to oczywiście będę używał piły, żeby ich tutaj szybko rozwalić. W przypadku, kiedy będę wykonywał jakieś tam misje, to też będę starał się inne bronie używać, żeby to jak tak nie było troszeczkę tutaj jednostronnie. A i widzę, że teraz już tutaj naprawdę przygotowali się.
We've reached the barricades on the north.
W końcu.
Watch out for those defenses.
W końcu będzie jakieś wyzwanie.
We are attacking the station from the west.
Dobra, puścimy zwierzaczki też, żeby tutaj pomogły nam.
Breach those barricades. Send in the flame seekers.
Jeszcze ktoś tutaj jest? Kogoś tam słyszę, kogoś jakieś jęki chyba z bólu tutaj się zwijają przeciwnicy. Bo ja ich nie widzę. Tam coś się dzieje, to sobie opuścimy te beczki.
Tam cały czas coś się dzieje ciekawego. Tam próbują rzucać mołotowem, ale im to chyba nie wychodzi za bardzo. Też zobaczymy, być może wejdą, chociaż nawet jeśli tutaj rzucili tym mołotowem. Chociaż nie, zobaczcie, ogień szybko znikł. Wcześniej jak ja rzucałem mołotowem, troszeczkę dłużej się to paliło wszystko, ale okej, dobra, niech tutaj wbijają. Jak przetrwali, to niech wbijają. Przetrwali jednak.
We are attacking the station from the south.
Zobaczcie.
Send in the assaulters. Breach those barricades. Send in the flame seekers.
Dobra, teraz z tej strony idą. Fajnie, podoba mi się, jak jest tak, powinny te e, wcześniejsze ataki też być troszeczkę e, mocniejsze. Tutaj nadchodzą te... A, tam się na coś nadziali niestety. Tu też wszystko się pali. Jest i Yeti. Dobry, cały się fajczy. Chyba koleżko nie przetrwasz kolejnej nocy. Szkoda, że na takim Yeti nie można jeździć, nie? Tego mi brakuje troszeczkę. Na słoniach można było jeździć, to czemu nie na Yeti?
We are attacking the station from the south.
Jak widzicie, poszło w miarę ok. Ja sobie też tutaj szybko... No przeładuj. Nie, nie mogę wziąć tego, ale zobaczę sobie, czy mogę wziąć apteczkę.
Send in the flame seekers!
Dobra. Przygotujmy się, bo widzę, że już nadchodzą pomału.
We are attacking the station from the north.
Czy widzę? No widzę tylko te wskaźniki, że tutaj się będą pojawiać. Oczywiście no mamy pola minowe, mamy wszystko tutaj, więc zanim oni do mnie dotrą, no to no ma, marne mają szanse mimo wszystko. No jakbym miał jakiś mały karabinek, to naprawdę
We're attacking the station from the west.
ciężko by im było.
We're attacking the station from the south.
Dobra, teraz tu idą. Aż dziwię się, że jeszcze mnie nie atakują tam od tylca. Tam mają najłatwiejszą, najłatwiej im tam będzie się ten, w ogóle. Gdzie mamy Yetiego.
Plant the demolition charge.
Okej, czekajcie, tego trzeba rozwalić. Ja się już chowają tam, widzę, że nie próbują tutaj jakoś być na widoku moim.
We are attacking the station from the east.
Dobra, idą od góry. Tego się w sumie najbardziej na chwilę obecną obawiam. Czy nie idą? Nie, tam mamy też, kurde, jakieś pola minowe, <laughs> więc no współczuję im. O, mamy Yeti. Dobra, rozwalony. Tutaj idą. Tu chyba żadnej ochrony nie mam za bardzo. Więc jedyną ochroną, jaką tutaj jestem... O, tyle tylko? Serio, dwie fale. Mogliby dowalić z pięć fal, tak aby można tutaj było spokojnie tutaj po prostu pobawić się z nim, bo to jest fajna, fajna, fajną frajdę mam z tego, naprawdę. No ale jak widzicie, misja piąta jest już wypełniona, nie dali mi się pobawić. Też tutaj zobaczymy, jak wygląda ten ogródek, bo tego nie widziałem wcześniej. Jak widzicie, możemy sobie różne miksturki tutaj z tego porobić. No mówię, to wszystko jest fajne, tylko troszeczkę, jak widzicie, za późno, nie? By to wcześniej nam było dane tutaj dostać, kiedy to nie miałem kasy na to, żeby takie gotowe mikstury kupić, bo no w sumie teraz mam tyle kasy, że bez sensu jest to wszystko wytwarzać sobie ręcznie, nie? Też y, gra poza tymi zadaniami pobocznymi, które wam pokazałem, oraz też poza mm, tymi nocami nic nie ma takiego do masterowania, nie ma jakiejś, no jeszcze mogę ewentualnie chodzić gdzieś tam i szukać różnych broni, ale powiedzcie mi, po co mi teraz bronie? Chyba tylko dla, dla własnej satysfakcji, bo no już ich nie wykorzystam w żadnej misji, nie? Tych broni. I tutaj wyrastają chyba od nowa te, te roślinki, nie? Cały czas będą wyrastać, no okej. Okay. Sobie jeszcze tylko... A, amunicja pełna już. Kurde, zobaczcie, ile ja mam kasy i teraz ile jeszcze mogę tego wszystkiego sprzedać. Szybka sprzedaż i zobaczcie. Milion sześćset tysięcy mam kasy i na to nie ma na co wydawać. Gdyby ta kasa przychodziła na przykład do singla, no znaczy do podstawki, to byłoby coś innego. Dobra, wiecie co? To chyba by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, ponieważ on troszeczkę już trwał. Jeśli byście chcieli zobaczyć koniecznie jeszcze dzisiaj odcinek, to dajcie mi znać łapkami w górę pod tym filmem i dzisiaj jeszcze zobaczycie odcinek finałowy. Jeśli nie, no to pojawi się on dopiero jutro, tak więc to by było tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!